Dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Tails of Iron. Dzisiaj mieliśmy się udać do D L C, do Lasu Jasnej Jodły, ale... Ale przypomniałem sobie, że przecież mnie tutaj zapraszali na arenę. Na arenę mnie zapraszali, tutaj żeby się bić. Tutaj mamy questy. Zobaczcie. Ha, więc... Yy, to... <laughs> Kurczę, ta gra nie chce się skończyć. <laughs> Wybierzmy sobie któryś z tych. Co my tutaj mamy? Mamy jakiegoś zająca. Widzę. Szarouch z prężystym krokiem wchodzi na turniejową arenę. Przemierzający zwykle trzy morza kapitan Czarnogon przybył specjalnie na turniej. To za-, zacznijmy może od pana Czarnogona.
Captain Blacktail, a treacherous pirate, notorious for his adventures across the three seas. Reggie wondered if he was as fearsome on land.
Dawaj! Wow! Wow! Kawasaki! A, nie zdążyłem. Teraz zdążyłem. A, a, a. Nie. A! Wow! Nie. Dobra, to będzie chyba formalność, co? Bo mam już za, za, za potężną broń mam. Mam za potężną broń. No, ale by mnie porobił. <laughs> Porobiłby mnie. A może tak specjalnie, co? Dobra, ale go wywaliło tam gdzieś w cholerę.
The scurvy sea rat put up a good fight, but Reggie thought the captain might be better off sticking to the ocean.
Dokładnie. <laughs> Wiwat, wiwat! Wiwat Szczurzak! Wiwat Reggie! Dobra, to ja się podleczę i we-, weźmiemy sobie za chwilkę to drugie zleconko. Dobra, wezmę sobie tutaj strzały jeszcze. Szarouch.
The rabbits of White Whiskers had sent their most agile warrior. It would take more than a hop and a skip to overcome the formidable Gray Ears.
No to zobaczmy. Siema.
U! O ty! O kurde! Kozaczek! Czy on nie ma podobnych ruchów do... Kurczę, ktoś już miał takie ruchy, już nie pamiętam, tyle tych bossów było. Ajajajajaj, ej, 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 ej. Okej. Okay. <laughs> Nie ma tak. Dobra. Ajajaj. Co ja robię? Ajajajajaj. Dobra, panie. Panie Kawasaki, panie Kawasaki. Nie, co ja robię? Już? Już?
Hare, hare. Gray Ears put up a hearty challenge, but his grand hops were no match for Reggie's iron will.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Czy będą jeszcze jakieś questy? Zadanie poboczne ukończone, no tak. Ale jak zwykle. Uzupełniamy żyćko. Mhm. Ech, zapisujemy. Czy jeszcze są questy? Są pewnie. Tak jest. Kto to jest? Brat Denis! <laughs> Ho, ho! Gotowy wyrównać rachunki. Denis powróci na kolejną rundę turniejowych walk. Denisie! Naprawdę tego chcesz?
Dennis had returned with a vengeance, fully armed to the whiskers.
Naprawdę podwójny wstyd.
He'd already lost one tournament.
No co to było, jojo?
Determined he wouldn't lose another.
Denisie, Denisie. <laughs> Halo, bracie. <laughs> No, come on. Dobra, zaraz mnie zaskoczy czymś. Na bank czymś. O!
Ech. Na bank mnie czymś zaskoczy zaraz. No nie wierzę, że nie. <laughs> Chcesz się strzelać? Chodź. <laughs> Denis! Come on! Wow, Denis! Żartowałem tylko. Denis! <laughs> Wiesz, że, że twoje imię można tak bardzo, bardzo, bardzo niefajnie pomylić, nie? Na przykład D na P zamienić i wtedy wyjdzie... No wiecie, co wyjdzie. No nie, jednak się niczego nie nauczył pan Denis. Jeszcze mnie zabije. Będzie beka wtedy, nie? Kurde. Ty, bez kitu. Ej, ej! <laughs> Denis, Denis! No nie! <laughs> No nie, Denisie. Co ty sobie myślisz, że będziesz króla upokarzał? <laughs> Nie, Denisie, nie. <laughs> Kurde. Co ja robię? Ty! What the fuck? Co to było za combo?
Kurde! Ale powiem wam, jeżeli ktoś by miał króla pokonać, to tylko chyba jego brat. I w sumie fajnie, należało mu się, bo jest bohaterem niesamowitym ten pan Denis. O. A to jest tylko formalność, tak naprawdę ja przegrałem. No i dobrze. Dobrze, Denisie.
Denis once again felt the bitterness of defeat at his younger brother's paws.
No Denisie, no, ja jestem królem. Nie gniewaj się. <laughs> Ale wygrałeś raz ze mną. Raz ze mną wygrałeś. <laughs> No podszedłem do niego tak trochę, wiecie. To tak, tak, tak wiecie, tak, no nie, niepoważnie, no. Jeszcze jest ktoś? Strażnik Awor z północnych pustkowi. Awor nawykł raczej chronić królestwo przed agresywnymi bestiami niż walczyć w turniejach z monarchiami. Monarchami, więc co ty wtedy robisz?
Eivor was an old ally of King Rattus. Side by side, the pair had fought frog scum together many times. Could Redgi live up to his father?
A co ty z dzieckiem przyszłeś?
Eivor was eager to find out.
Ze synkiem? Po, pogrzało cię? No nie, no nie wierzę, nie? Awor jest tak stary, że... Kurde. Że musiał z kolegą przyjść. Panie Awor, panie Awor. Panie, co pan? A. A ten już ma trochę żyćka, co?
Dobra. Mm. Wkurzył się? No. Aj! Aj! No tak myślałem, że takie coś będzie robił. Kurde, przecież on robi takie... Szkoda. Dobra, dobra. Aj, aj, aj. Dobra. Aj, niestety nie zdążyłem. No i kurde, się zamotałem. Yy! Tak. Ah. Dobrze, cudem, ale wygrałem za pierwszym razem.
With Eivor happily admitting defeat, Redgi knew he had passed the old rat's challenge. The young rat truly was the people's king.
No, jestem. Jestem.
A fitting reward for winning the tournament, Redgi was presented with the King's Key. It's a good thing Doug had eventually found it, as Redgi had been sorely tempted to break the lock himself. But as they say, curiosity kills the rat.
No. No nieźle. Czyli dostaliśmy klucz do tych komnat. To ja tak. Ja tutaj się przysposobię i lecimy tam do tych komnat, zobaczyć, co tam ciekawego się kryje. No i co? No i jestem tutaj w tym miejscu. Wchodzimy. Tajemne komnaty królewskie.
The king's chamber smelled of fresh lilac and gooseberries, while the bed glistened with crisp silk sheets. Strangely, a slight breeze blew from behind the bookcase.
A? Rozumiem. A, Redgi niszczyciel. Zamiast przesunąć sobie tę szafę, to nie, to wolał rozwalić. Aha, i tu jest przejście do góry, dobra. What? Co jest grane? Ej, co tu się dzieje? Co on robił, ten cały kurde szczurzak?
Szkodnikenstein? Szkodniken... Co? Co to za hybryda dziwna? Co to jest? To jest... Wszystko tu jest właśnie ten czytacz cały, zombie, żaba i szczur. No kurde, jakie dziadostwo. A. Dobra. Dobra. Szkodnikenstein. Wow! O nie! Aj, kurde, spóźniłem się. A! Co ja robię? Najlepszego. Kurde! No tak. I znowu muszę rozwalać tę ścianę, naprawdę? Okej. Dobra. Aj! Niech to. Kurde. Dobra. Dobra.
Zaraz padnie. Właśnie teraz.
This half-rat, half-frog abomination must have been the work of his father. Redgi wondered whether this was the source of all the undead in the crypts.
No zdecydowanie.
Another of King Rattus' secrets, best kept hidden.
Kurde, Frankenstein. Co za chłop. Postaw tu z powrotem tą szafę. Bo jeszcze ktoś tam wlezie, jakaś sprzątaczka i dopiero będzie. No dobra, słuchajcie, no to mamy skończone. Huh. Teraz już na pewno nic nam nie zostało, ale sprawdzę jeszcze, pobiegam po innych lokacjach. Czy jakieś nowe questy się nie pojawiły, czy coś. Wiecie, kumacie, nie? Okej, słuchajcie, nic już więcej nie ma. E, na tych wszystkich tutaj mapach, które żeśmy już mieli odkryte wcześniej. Więc y, teraz już na pewno, <laughs> jeśli chodzi o podstawową wersję gry, mamy wszystko do zera, zrobione. Pozostało nam tylko przejść się do D L C, ale ja bym chciał zrobić to w osobnym odcinku. Tak, żeby to miało takie, wiecie, ręce i nogi. Więc teraz się pożegnam, trochę, troszeczkę krótszy jest ten odcinek, ale widzimy się już w następnym, już związanym z D L C Las Jasnej Jodły. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Subujcie, lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie. Do zobaczenia, cześć!